Wola, bronią się chłopcy spod parasola, a na tygrysy mają wisy, to warszawiaki, fajne chłopaki są. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, precz młody duch, pracują za dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, precz młody duch jak stal. Każdy z chłopaków chce być ranny, sanitariuszki, morowe panny. I gdy cię kula trafi jaka, poprosisz pannę, da ci buziaka, hej. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, precz młody duch, pracują za dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, precz młody duch jak stal. Wiara się bije, wiara śpiewa, szkoły się złoszczą, krew ich zalewa. Różnych sposobów się im mają, co chwilę szafę nam podstawiają, hej. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, precz młody duch, pracują za dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, precz młody duch jak stal. Lecz na nic szafa i granaty, za każdym razem dostają baty. Co dzień się przybliża chwila, że zwyciężymy i do cywila, hej. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, precz młody duch, pracują za dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, precz młody duch jak stal.
Czołem Wielkiej Polsce. Jest to spotkanie poświęcone pamięci Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. czwartego sierpnia mija właśnie rocznica śmierci tego dobrze zapowiadającego się poety. Krzysztof Kamil Baczyński urodził się dwudziestego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku w Warszawie. Pochodzi z rodziny inteligenckiej. Jego ojciec był krytykiem literackim, dziadek powstańcem styczniowym, a On sam był Piłsudczykiem. Znaczy on, to znaczy ojciec, ojciec Kamila Baczyńskiego. Ten krytyk literacki był socjalistą. Zresztą Kamil Baczyński też miał takie lewicowe poglądy, nie do końca takie jak ojciec, ale z tym środowiskiem lewicowym się spotykał i współpracował. Jak wiadomo, żył w czasie okupacji hitlerowskiej. Studia kończył na tajnych kompletach polonistyki. Te zdolności odziedziczył po, po matce humanistyczne, która była nauczycielką, polonistką. Właśnie na tych tajnych kompletach po, poznał swoją przyszłą żonę Barbarę Drabczyńską. Ma, matka Krzysztofa nie była zadowolona z tego związku Kamila z, z Barbarą, bo uważała, że to jest me, mezalians i da, dawała temu wyraz w swoich wypowiedziach i zachowaniu. W rezultacie się wyprowadziła od tego małżeństwa. Bardzo kochała syna, ale taką miłością bałwochwalczą. Była zazdrosna o syna i, i nie dojrzała emocjonalnie pod tym względem, bo niesłusznie zachowywała się tak niewłaściwie w stosunku do swojej synowej, która na to nie zasługiwała, bo Basia była bardzo inteligentną dziewczyną i szlachetną i postawiła na Kamila, bo też miała zainteresowania podobne. Bardziej chciała zostać krytykiem poezji Kamila niż sama poetką. W czasie powstania warszawskiego, zanim wybuchło Powstanie Warszawskie, Krzysztof Kamil Baczyński kończył szkołę podchorążych rezerwy. Przygotowywał się do, do walki, do powstania, jak cała młodzież ówczesna. Związał się, był członkiem harcerskiej, harcerskich oddziałów szturmowych, które dały, dały początek batalionowi Zośka i Parasol. Walczył, wiadomo, w Powstaniu Warszawskim. Zginął w czwartym dniu powstania w Pałacu Blanka, trafiony kulą snajpera. Nie wiadomo, potem gdy doszło do zidentyfikowania te, Kamila Krzysztofa, nie mogło, nie, nie, nie dało, nie można go było rozpoznać po twarzy, bo tak była zmasakrowana. Matka poznała go, początkowo nie dawała wiary, że Krzysztof mógł zginąć. Ciągle myślała o tym, że, że gdzieś musi być. No ale prawda była taka, że w styczniu czterdziestego piątego roku od, natrafiono na ślad ludzi, młodzieży zako- Z, z, która zginęła, zakopanej gdzieś tam w ziemi, i wyszło na to, że to też tam było ciało Krzysztofa Kamilskiego, matka K. Krzysztofa Baczyńskiego. Matka rozpoznała go po złotym łańcuszku na szyi. Basia zginęła w kilka tygodni później, w czasie bombardowania jej kamienicy, kamienicy, w której mieszkała z, z rodzicami. Jeżeli chodzi o twórczość Kamila, od początku, już w, czas, w czasie liceum, nauczyciele zorientowali się, że Krzysztof Kamil ma zdolności, ma talent poetycki i otoczono go troskliwą opieką. Właśnie nawiązał kontakt, przyjaźnił się z takimi poetami jak, jak Jarosław Iwaszkiewicz. Znał też dobrze Andrzejewski, Jerzego Andrzejewskiego, który był świadkiem na jego ślubie z tą Basią Drabczyńską. W ogóle Krzysztof napisał około pięćset utworów literackich. Wydał za swojego życia dwa tomiki poezji i kilka tomików wydano po śmierci. Interesowała go tematyka filozoficzna, religijna, historyczna oraz miłosna.
No, no przede wszystkim y, tematyka patriotyczna i autobiograficzna y, dominuje w jego twórczości. Miał na jego twórczość miał też wpływ Juliusz Słowacki. Nawet ci koledzy z, z jego oddziału mówi, nie mówili na niego inaczej jak Słowacki. Chociaż miał pseudom, pseudonim literacki Jan Bugaj. Właśnie ci poeci, ci pisarze Jerzy Andrzejewski i Czesław Miłosz i Jarosław Iwaszkiewicz uważali, że Kamil jest bardzo utalentowanym poetą i zapowiada się na drugiego Słowackiego i na czołowego poetę tamtych czasów. I nie tylko tamtych, bo niektóre jego utwory mają wymowę ponadczasową. Ta grupa, on, nie tylko on pisał, pisało wielu jego rówieśników, wielu jego kolegów, i którzy uznawali jego talent, zachwycali się i zachwycali się jego utworami. Właśnie tę grupę poetów na i, i całe pokolenie młodzieży roku tysiąc dziewięćset dwudziestego nazywano pokoleniem Kolumbów. Pokolenie, nazwę tego pokolenia wyjaśnił Roman Bratny w powieści swojej pod tytułem Kolumbowie, rocznik dwudziesty. Było to pokolenie, które stało na pozycji straconej, pokolenie nie, nieszczęśliwe, które musiało podjąć beznadziejną, nierówną walkę z wrogiem. Ale ci chłopcy, ci, ta młodzież odkryła, że musi walczyć z pozycji dwóch wrogów, to znaczy Niemców i Rosjan, co nie było oficjalnie powiedziane, bo było to powiedziane w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku w Teheranie, że Polska będzie należała pod względem politycznym i każdym innym do Związku Radzieckiego i że zapanuje właśnie ustrój, ustrój socjalistyczny. Ci chłopcy odkryli to do, dość późno, ale jak się zorientowali, że tak jest, gdy się zorientowali, nie było już wyjścia i prowadzili honorową walkę. Najbardziej znane utwory Kamila Baczyńskiego to Elegia o chłopcu polskim, Na moście w Awinion i Pokolenie. Stanisław Pigoń, historyk literatury polskiej, gdy się dowiedział, że Kamil przystąpił do powstania i że, że w grupie szturmowej, dywersyjnej, tak, że należy do grupy dywersyjnej, powiedział, że Ciągle mi umyka to zdanie, jest takie piękne. Należymy do narodu, którego losem jest strzelać do wroga z brylantów. I o Kamilu Baczyńskim można mówić w nieskończoność. Jest bardzo dużo y, o opracowań, y, dużo utworów y, śpiewanych również. Ja sobie wybrałam wiersz y, Pokolenie. Wiatr drzewa spienia, ziemia dojrzała, kłosy brzuch ciężki w górę unoszą i tylko chmury palcom czy włosom podobne suną drapieżne w mrok. Ziemia owoców pełna po brzegi, kipi sytością jak wielka misa. Tylko ze świerków na polu zwisa głowa obcięta, strasząc jak krzyk. Kwiaty to krople miodu, tryskają ściśnięte ziemią, co tak nabrzmiała pod tym, jak korzeń skręcone ciała, żywcem wtłoczone pod ciemny strop. Ogromne nieba suną z warkoczem, przepraszam, z warkotem. Ludzie w snach ciężkich, jak w klatkach krzyczą. Usta ściągnięte mamy, twarz wilczą, czuwając w dzień, słuchając w noc. Pod ziemią drążą strumyki, słychać krew tak nabiera w żyłach milczenia. Ciągną korzenie krew. Z liści pada rosa czerwona i przestrzeń wzdycha. Nas nauczono, nie ma litości. Po nocach śni się brat, który zginął, któremu oczy żywcem wykłuto, któremu kości kijem złamano i drąży ciężko bolesne dłuto, nadyma oczy jak bąble krew.
Nas nauczono, nie ma sumienia. W jamach żyjemy strachem zaryci. W grozie drążymy mroczne miłości, własne posągi źli troglodyci. Nas nauczono, nie ma miłości. Jeszcze nam jeszcze uciekać, jakże nam jeszcze uciekać w mrok? Przed żaglem nozdrzy węszących nas, przed siecią wzdętą kijów i rąk. Kiedy nie wrócą matki ni dzieci, w pustego serca rozpruty strąg. Nas nauczono, trzeba zapomnieć, żeby nie umrzeć, rojąc to wszystko. Wstajemy nocą, ciemno jest, ślisko. Szukamy serca, bierzemy w rękę, nasłuchujemy, wygaśnie męka, ale zostanie kamień, tak głaz. I tak staniemy na wozach, czołgach, na samolotach, na rumowisku, gdzie po nas wąż się ciszy przeczołga, gdzie zimny potop omyje nas, nie wiedząc stoi, czy płynie czas. Jak obce miasta z głębin kopane, popielające ludzkie pokłady, na wznak leżące, stojące wzwyż, nie wiedząc, czy my karty Iliady, rzeźbione ogniem w błyszczącym złocie, czy nam postawią z litości chociaż nad grobem krzyż. dwudziestego drugiego lipiec tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci rok. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do miłego zobaczenia i usłyszenia. Czołem wielkiej, zjednoczonej Polsce.